Tym razem mówię z dawnych odsolarni, opuszczonych w tej chwili terenu, gdzie tak się zdarzyło, że wjechaliśmy i zostaliśmy zamknięci. Trzeba było długo się porozumiewać gdzieś z kimś tam, łącznie z policją, żeby nam otworzyli. No, natomiast są to miejsc, jest to miejsce, gdzie dawniej leżały hałdy soli. W tej chwili leżą, sól leży na polach dużych i jeszcze jest, są zbiorniki wodne, gdzie, gdzie ta sól potem została, zostawała odsuszana. I dzisiaj stąd będę do Was mówić strumieniem. Wyjechaliśmy stamtąd.
To jest Sandbridge. Złomowisko.
Yellow Gate. Sucho i pełno soli, strach przed zostaniem tu, strach przed strachem, bo nie wiadomo jak długo i czy będzie pomoc. Ogromne pola soli i długie szutrowe drogi donikąd. Zamknięta brama.
Jedźmy, zobaczymy, czy to się da jechać.
Wszystkie thrillery, żeby nie myśleć, że horrory, gdzie ktoś gdzieś w zamknięciu i beznadziei, chociaż ciągle z nadzieją w
No właśnie.
Jechać stąd.
oczach. Teraz przychodzą do głowy. Bezradność. Wszystkie te żerdzie płotu wyglądają jak włócznie. Ile mam żeber, ile się zmieści. Czy tak czuli się aborygeni na początku śmierci? Jeszcze daleko, ale strach wszędzie. Nie myślę, więc znowu wyrzuciło mnie na brzeg.
No i jesteśmy przy siatce.
Suchy brzeg.
I co, jest sens tam jechać, czy nie?
Tu jest dopiero sól. No tutaj to <laughs> aż świeci. Co z tego, jak nas uwięziła ta sól? Ale to prawie niemożliwe, żeby to było opuszczone. Żeby tak nic się tutaj nie działo.
Nie gonią.
Wygląda, że jest opuszczone.
No.
No ale nie, no brama się zamknęła automatycznie pewnie. Nie,
No to mamy i wszystko, kolorowe jeziora, wszystko.